Włączam grę.
Czemu?
Bo jestem ranny. Super.
Bez biadolenia?
No. Jak? No matka z lasu.
No dzieci w przepaść rzuciła, tak? A potem z nimi tańczyła.
Nie, żaden horror to był, ani nic.
Aha, no to nie wiem.
No to Boże, się nadajesz. Co to ma być za gra, że jestem ranny? Jeszcze mi się nigdy nie trafiło to.
Ej, Chillka, co jest?
Dobra, idę się też zabić, bo jest akurat Anka.
Czemu? No oczywiście, bo ty jak zwykle.
No a co mam?
Tam chciałeś grać w ten modyfikator, to będziesz to znosić.
No ale z takim perkiem to ja nie gram, lol.
No ale każdy z nim gra.
Ciekawe.
Może akurat pójdzie lepiej niż normalnie.
Zaraz zobaczymy.
No właśnie, ale nie podkładaj się specjalnie, bo ja wiem, że ty zaraz pójdziesz i specjalnie będziesz robił.
<laughs> Lol, jaka chora.
Bo już hajna i koniec.
Tam żona miała córkę. Taki film. W końcu ją poznała. Ona wiedziała, że ma tą córkę, gdzieś tam obserwowała ją kuratkiem, ale musiała ją oddać. I to był dobry film i polecam ci go obejrzeć. Znaczy dobry.
A to, co ona poszła do tego... Ja nie wiem, czy to ona właśnie gra w tym filmie. Co ja tutaj mam? Pobłogosławić mogę.
Ona była taką koksiarą, badaską i w ogóle wszystkim.
A był jeszcze taki film, a to chyba też z nią był, co ojciec, co ona z dzieckiem uciekała i potem poszła do domu, to mu ojcu wpierdoliła.
No z dziewczynką taką uciekała.
No. No to Boże, to ten... Ojej.
I w lesie szkoliła tą swoją córkę, żeby mogła umiała się obronić. Na skuterach na koniec była jest ta jakaś tak dalej. Kurwa, wy tu jesteście, a ja tu jestem też.
Aha, no to trzeba ją wziąć od ciebie.
Bo ja tu leczyłem ją, ona tutaj wisiała. Dobra, nieważne. No i ten film był spoko. Znaczy ona dobrze wypadła w tej roli. No i to też jest taki film. Ona chce mnie leczyć. Nie wierzę w to. Kate po prostu zajebista. Ej, ale ja mam telefon, czyli jak z haka ściągnę mnie, to mam obronkę, tak?
Aha. Tak. Tak. Przy tym działa?
No czemu nie? Przecież to i tak ranny jestem i tak.
O kurde, ale zjebałam.
I w ogóle mam od Adama, że mogę się sam zdjąć.
No dobra, no to git, nie? A już zdjąłeś tamtą, nie?
Mhm.
To ona ma jeszcze topory?
Ona ma 7, to się dziwisz. 7 to jest bardzo dużo, moim zdaniem 5 było git.
Chyba nie ma. Dalej ma, ty, no nie wierzę w to!
No.
Pewnie teraz znowu rzuci we mnie, tak?
Muszę ją stąd wziąć, bo tu gena robią. Zostawiła mnie. Miała dość. Ja nie wiem, co ja mam za perki. Tam jakiś totem pobłogosławiłam. Na wstawania może bardziej lepiej by się tu przydał. Może zniszczę, bo ona będzie miała jakieś...
Mi bez znaczenia. Ja się mogę sam zdjąć. Znaczy podnieść.
Znaczy i podnieść, ale ty możesz za każdym razem, nie? Jak leżysz.
No ale ona mnie tym bardziej nie zostawi, skoro mam ten perk, nie?
A skąd ona o tym wie, myślisz?
No bo jestem ranny cały czas.
Poszła do nich, do tego gena.
I chyba też widzi, że nie mogę się leczyć. Mi się wydaje, że ma tą ikonkę przekreśloną też.
Wątpię. Nie widzi chyba takich rzeczy.
No ale na pewno widzi, że jestem ranny od początku. Już mnie rzuca w ogóle. Czemu?
Dobra, wezmę ją tutaj, do siebie.
Dlaczego mnie rzuciła z drugiego końca mapy?
Serio.
Chyba że ona celowała w ciebie, a to przeleciało gdzieś, chuj wiedział.
Ona w nich chyba, wiesz, bardziej.
Co, nagana wybuchła?
Nie wiem. Gdzie ty jesteś, żeby... Bo główny budynek jest czysty?
Tak, mi by się Dead Hard przydał w tym buildzie całym, chociaż.
Jezus, jak dobrze nie trafiłaś, ty pizda.
A tu jest tego gana trochę jednak.
Jezus, gdzie ona jest? Dobra.
Dobra, one robią.
Nie, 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 proszę. Nie trafisz, nie masz szans.
Ale co ty będziesz mówić?
Dobra, róbcie te geny, dziewczynki. O, dawaj, dawaj, sabla.
Mhm.
Kurde.
Nie wiem, czy ona jakieś barby nie będzie mieć.
Nie, ona bierze od razu, co ty.
No właśnie, no co dopiero wstać, hit.
No i dwa geny zostały, nieźle. Ona ma barbę, ja ci zaraz powiem, gdzie ona idzie. O, ściana mi zasłania. No ale możliwe, że poszła do dwóch osób, które robią.
No, czyli my.
Aha, no i trzecia jest też z wami już.
Tak.
<laughs>
No i ona tutaj idzie, ale ona ma... Co, barbę by jej dał modyfikatorem?
Ona wiedziała, że tamten gen jest zrobiony. Bo ja ją odciągłam, jak go kopała.
Nie, ten gen był skończony, już to jest inny.
Aha, aha, no to nie wiem.
Poszła po ciebie? Jak nie, to ja biegnę.
Ktoś biegnie, Kate chyba, po czuprynie poznaje. Na tyku lapeta.
No nie idę tam, nie wracam, bo i tak ona tam jest i ją właśnie zabiła, no to co?
Gracz w tle mi się uruchomił, nie mogę się ruszyć teraz. Aha, hak się sabotował, dobra.
Okej. Boże, godzinę jeszcze poczekaj, aż się pojawi wylecz.
Tak.
Powinno chyba tak być.
Nie, nawet gena nie dotknęłam, no.
Tego gena było dużo tam, już chuj z nim pewnie.
A dużo, bo jesteś głośno? O kurwa.
Nic to nie daje przecież. O Boże.
No uważaj.
Po co on tu idzie w ogóle, przepraszam?
Kucana szybkie powinieneś mieć.
No właśnie. Kto robił ten build? No szafki jeszcze oszukiwane i to jest hit.
Chłop. No zawsze coś. Ja bym się dał ślepić, bo nawet ani razu nie...
Ona już bije kogoś, Boże.
Tak. Spieprzaj, bo ja cię słyszę.
Nie uratuje jej.
Ja ją uratuję.
Kurwa.
Bo mam gracza w tle. Ty się bier mi stąd! Nie, nie powiedziała.
<laughs> No jak tyle dostała na pysk latarki, to się wcale nie dziwię. Ty się bier mi stąd, bait.
No bo...
Ona już poszła stąd, czy jeszcze?
Nie wiem, śpiewa sobie tam dalej.
Ona ich ten gen kończył. Nie, ona się najważniejsze leczyć.
No, pierwszy raz wykręciłam na graczu w tle, żeby oślepić.
No, bo była przodem.
Znaczy, nie.
No boż.
No, to jest sprawa dyskusyjna. Jak ona była.
No, w miarę była przodem.
No w miarę, ale oni się coś okręcają podczas...
A umarła, hit.
Aha.
No ten dymek pieprzony godzinę trwa, wydupiec ty.
A to ja nie ją jej z rąk wytargałam?
Nie wiem.
Czy tą Kate?
Ona poszła na środek? Aha, ona goni ją, dobra.
Nie. Tak, idą tutaj. Ona nie umie trafić tym toporem. Albo za nisko, albo za wysoko robi cały czas. A tamten gen co dużo? To trzeba iść tam, co?
No, pewnie skopany dawno, nie?
No ale zawsze lepsze to niż nic. Widzisz, tak liczyłeś, a ani jednego nie masz.
Na razie.
Trzeba cię pilnować, bo ona zaś tamto mnie trafi <laughs> i w nas trafi, nas zadupcy.
No tyle, że nic.
Ona będzie miała pierwszy, to poczeka chwilę.
Ja poczekam, zesra.
Aha, idź do szafki, bo ta barba, nie?
No ale barba w dupie to mam, ja się mogę sam zmyć.
Aha, no dobra, no. Żeby jakiś nawet nie miała.
Ona tu przyjdzie od razu. Nawet nie ma tutaj...
Ona ją dopiero powiesiła i już jest jakie serce.
Tak. No, przyszła, pa. Bierze topory.
Dobra, mamy jeszcze chwilę czasu. Paletę niszczę.
Lol.
Dobra, no tamtą też trzeba
Ja po nią idę. Także biegaj z nią gdzieś stąd. Mhm.
po przekątnej, ciekawe.
Szkoda, że się nie mogę zdjąć też coś.
Właśnie nie chcę, ona bramę idzie otwierać chyba. No, ona do bramy poszła od razu.
Czekaj, ona idzie do ciebie.
No, bo mnie rzuca od razu, bo mnie widzi. Może by poszła do tej, którą bramę otwiera. No ale dobra. Nie wiem, jak się uratować.
Żebyśmy nie umarli. Ale dobra, ty się ściągniesz jakby co i mnie ściągniesz.
Tak.
<laughs> Okej. Nie trafiłam, lol.
Że się mogę... Ona... Jeśli...
Ja nie wiem, czy my dobiegniemy.
No właśnie.
Patrz, jaka szmata.
Ja się jeszcze mogę w ogóle sam podnieść przecież. Ona musiałaby do bramy pójść, żeby mógł pójść po ciebie, ja.
Myślisz, że nie, ona idzie do mnie.
No właśnie widzę.
Nie mam za dużo czasu.
Wiem, ale jeszcze poczekam na chwilę.
Idzie do ciebie. Mhm. Okej. I co, do bramy ciśniemy? Jak my to zrobimy? Umrę.
Noż kurwa!
Dzięki. Masz na wszystko czas. Ja dostałam na szczęście.
Ile zabrakło sekundy?
Zabiłeś mnie. Pół sekundy.
Jakby był wcześniej u ciebie, to by mnie dawno zabiła po drodze.
Oglądać.
Jak ja mam uciec?
Nie wiem. Włazem.
No ona przy tej bramie będzie kampić mi.
Nie wiem, szafkę jest poszukiwaną.
Ona tu jest, ja nie mogę tą bramą uciec.
Pasu trzeba szukać. Czekaj. Jest, słyszę go, słyszę. Jest, no.
Już wcześniej mi się wydawało tutaj, ale...
Tak, tak, w korytarzu już i dlatego słuchawki podgłośniłam i że z prawej strony.
Kurwa, to było do ugrania.
GG. GG, dziwki napiszę.
A, też tak. Szybkie bieganie, skakiwane, biegnięte, granat.
To nie.
Sable, schody, czyli co? Leczenie na piwnicę. I jakiś chłopek. Po zakończeniu leczenia innego ocalałego otrzymujesz efekt wytrzymałości na 10 sekund.
Bliźniaki.
Po co mi to? Jak jestem głęboka rana, to szybciej biegam. No widzę ją tutaj, ciulkę. No już mnie widział on, super też.
Szafka. Partner sceniczny. Za każdym razem, gdy spojrzysz na zabójcę, krzyczysz.
No, to jest to co Boryczek.
No. Wrząca krew.
Wczepił mi się we włosy i co? Boże, jak długo się go ściąga, to jest śmiech.
Przy pełnym zdrowiu podczas biegu lub wyczerpania sił.
Co się stało?
No a ty zamiast perki czytać godzinę, to się zainteresuj.
Ja będę tak krzyczeć, super.
Ach, kurwa, ja się zabijam.
Czemu?
No bo tego Wiktora się dwa razy dłużej zrzuca w ogóle z głowy.
Z jakiego to powodu?
No z takiego, że zmienione wszystko, tak?
Mhm. Ona miała za strój w ogóle? Pewnie tutaj przyjdzie nim.
Niech się sra.
A Wiktora da się ogłuszyć szafką?
Nie.
Ach Jezu, bez sensu. Tak głupi perk.
<laughs>
Lepszego chyba nie ma, bo on mi ogólnie nic nie daje, nie?
No to wraca do tego haka. Boże.
Stój.
No i za mną idzie, też hit.
Kamera, super.
Mam dość.
Dobra, kończymy to zaraz. Nie trafiła, co?
Boże, jak biegam szybko. <laughs>
Czemu?
No, mam taki perk.
Aha. Da się tę kurwę ten? Oślepić?
Da się.
Mhm. A, dobra.
Aż dziwne, że nie poszła za mną, tylko sobie poszła gdzieś w pizdu. To jest klątwa jakaś w ogóle. Już nie. Tutaj ktoś mi zrobił totem. Spoko, albo nie wiem, coś.
Mhm.
Kamora zrobiła ten totem. Co się dzieje w ogóle?
Pośpiesznego przeskoku w pościgu. Aha, to Wiktor nie jest pościgiem, dobra.
Aha, a czym?
<clears throat> No nie jest killerem goniącym ciebie, więc perk nie działa.
Boże, te szpony tej komory to jest hit.
Hmm?
Szpony tej komory to jest hit.
Przyjdzie.
On tu przyszedł, ona ma barbę też, żygam.
Zostawiam ten. Zostawiam ten na.
Ja pierdolę!
Ściągłam się sama.
No dobra, mi tutaj przyszła zaś z tym Wiktorem. Bo prosił, leczyłem.
Biegnę. O Jezu. Którą... Juri, szybko.
Boże.
Dobra.
Ja pierdolę.
A nie spojrzałam drugi.
No Jezus!
Nie spojrzałam drugi raz! Przecież on jest za nami, nie przed nami. Co jest? Puszcza gówno.
Puszcza gówno.
Na palecie był.
Było w ogóle?
Nie rób, bo ci umrze ona. Ona mnie widzi?
Nie wiem.
Tak.
Ona biega szybko w ogóle, daj spokój. Hajna w ogóle, hit. No tyłem pizda.
Szmato.
Dwie latarki i co?
Tamta też nie? Czemu?
Co to było? Glak jakiś. O kurwa. Proszę. Czy to się skończy kiedyś?
Leon. Leon, no mogłeś wziąć hita! Jaki gnojek.
Lol.
Haha. Uciekaj stąd. Dobra. Puściła. Gówno.
Kamora, omolecz mnie.
Uciekaj, Leon. Ale ona w końcu doślepiła już latarkę i kuźwa do ryja wsadziła z tego, co widziałam. Nie?
O Boże, to jeszcze tyle.
Uciekaj stąd. Tak! I to Leon podkręcił nawet trochę. Nie mam dość tego perka. <gasps> Yuri, coś ty zrobiła?
Boże, następna mądra.
Nas położy wszystkich. Aha. Małego kutasiarza.
A co ona dopiero nim była? Już jest nią?
Jak? Przecież on biega.
What the fuck?
No o co chodzi? On tu stoi, ten mały.
Aha, to się może przełączać teraz między nimi dwoma po prostu tak, on nie musi wtedy ginąć. Super.
No nie, on stoi tutaj, a ona chodzi, nie?
O, a zawsze ginął, jak ona się przełączała, to on wracał, tak? Czy co?
Do cycka? Chyba tak, nie?
No, a teraz już co stoi, jak widać, super. Żenada, totalna.
Nie ma ktoś tego, nie dostał ściągnięcia się sam?
Niestety.
Ona może nie? Jest!
Boże.
Może? Chodź, chodź do mnie, tylko najgorzej jak gnoja przełączy. Dobra, dzięki Yuri, uciekamy stąd.
<laughs> No ja przełączę, kisnę.
Ja już nie chcę na nią patrzeć, to jest bez sensu, bo będę mieć... Gdzie ty jesteś? Wisisz? Aha, ściągnięte, dobra. Czyli został Leon, okej.
Co chodzi w ogóle?
I co z nią?
On nagoni tą.
No i po to na przykład jest ta wytrzymałość, żebyście leczylibyśmy teraz go na przykład. I by już był blisko killer i byśmy go puścili, ja wtedy to wytrzymałość, jakbym dostał od killera, nie? Bym kogoś wyleczyła. Na tej zasadzie, tak? To rozumiem? Wszyscy już?
Do piwnicy?
Hej, chłopaki.
Czy tam nie ma piwnicy? O co chodzi? Aha, tu w ogóle hit. To jest niemożliwe, że ona mnie widziała tu.
A ja? Też zostałam.
Takie racje, nawet nie byłem kurwa ranny, żebym mogła słyszeć.
Ja też nie byłam, ale... No, nie działa to.
<laughs>
Ogłuszane, nie?
Za fraki i chuj.
A...
Aha.
Aha, hajna.
A bo tu Leon biega, dlatego no.
No, żeście zrobili.
Masz. Leon, no i pieprzony.
Idzie?
No właśnie. Super mi zrobił, naprawdę.
Okrętem. Mhm, nie zdążę.
No i dobrze, bo zjebał tą akcję mi.
No. Peniacko. Jezu, co się jej stało? Zamarzła, aha! Taka biała szła, mówię, co się dzieje?
Boże.
Widziałeś, jak zamarzła? Nie widziałeś.
Nie.
Taka się robi biała.
Są zadania już, czy jeszcze długo trzeba czekać?
No tam było wtedy tak dużo dni. No.
Może do piwnicy poszła kisnę. Co tak daleko go poniosła, jeszcze się nie wywiglował?
Ciekawe, gdzie ciebie da.
No tu obok jest hak.
Aha. Myślałam, że dlatego szła tak daleko.
Nie.
<clears throat>
Boże, ta w tej piwnicy kisnę.
Pizda.
Tak ją widziała, będzie miała przejebane.
Tak?
Mhm.
Zobaczyć. <clears throat> Pewnie własy, żeby miała. Trzymaj tam.
Wyjebane.
Specjalnie. No, dałeś jej ucieczkę.
A skąd wiesz?
No, dałeś.
Chociaż ona.
To chociaż ona. Pizda zostawiła nas.
Uciekła.